W sali wystawowej Starego Ratusza zainaugurowano wystawę jubileuszową Stanisławy Sierant, na której malarka prezentuje różne okresy swojej twórczości. Artystka w swoich pracach przedstawia pejzaże, portrety oraz słynne już anioły, których oczywiście nie mogło zabraknąć na ekspozycji.
Artystka, która w tym roku obchodzi pięćdziesięciolecie swojej twórczości, no ale też kończy osiemdziesiąte urodziny, więc zacny jubileusz. Jak gdyby Gniezno kończy obchody tego jubileuszu, natomiast artystka urodziła się w Kruchowie, nieopodal Gniezna i jak sama mówi, Gniezno jest bardzo bliskie jej sercu, więc myślę, że to między innymi złożyło się na to, że tutaj jak gdyby kończy się, kończą się obchody tego, tych jubileuszy obydwu. Pani Stanisława jest bardzo płodną artystką, porusza się w kilku technikach. Oprócz tego, że maluje, prowadzi zajęcia edukacyjne nieustannie dla dzieci, dla młodzieży, prowadzi warsztaty. Miała wystawy nie tylko na terenie Polski, również poza granicą, nawet w Paryżu. Więc myślę, że jest to artystka, która może się poszczycić wieloma osiągnięciami. A malarstwo, no malarstwo jest częstym gościem w naszej galerii. Myślę, że jednym z najczęściej pokazywan-, jedną z najczęściej pokazywanych dziedzin plastycznych, więc myślę, że to się wszystko pięknie tutaj komponuje.
Ja tworzę od wielu lat cykle różne, to znaczy najwięcej stworzyłam jeszcze w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych portretów dziecięcych, także ich powstało naprawdę bardzo dużo. W tej chwili jest nawet od pierwszego lipca jeszcze wystawa w Muzeum w Inowrocławiu, także tam są wystawione trzydzieści trzy portrety dziecięce. No i oczywiście stosuję różne techniki. No właściwie do dwutysięcznego roku to stosowałam no głównie prace, te właśnie portrety powstawały olejne, techniką olejną, ale od dwutysięcznego roku zmieniłam już technikę, między, nie tylko, między innymi na pastel, także powstało dużo portretów właśnie techniką pasteli i taki powstał ciekawy cykl dwa dwa jeden, dwa dwa, dwa trzy, Czuchowian portret własny. Także wystawiałam tę pracę w Muzeum Człuchowskim, potem na Zamku Człuchowskim także i domalowałam osoby, taki przekrój społeczeństwa, od załóżmy i wójt, i, i, staro, i starosta, no i panie nauczycielki, i takie osoby, które żyją trochę inaczej, co, <laughs> no, tacy nawet bezdomnych takich, tutaj zresztą oni są, do pracowni zapraszałam. Także następnym takim moim cyklem to, to był jeszcze w międzyczasie właściwie jeszcze Kwiaty w czterech porach roku, taki cykl miałam, też wystawiałam i w Bytowskim Muzeum, no i między innymi Miałam też, muszę tak, żeby mi nie uciekło, miałam wystawę dwa razy już w Conches, Francja, dwa razy w Uslar i w Instytucie Polskim w Paryżu. Także jak miałam, to, jak miałam w Conches, to powstały właśnie tutaj takie prace, są z ogrodów Moneta, mi się udało. Następny cykl, y, miałam jeszcze taki cykl ciekawy też, Człuchowski Park w czterech porach roku. Lubię pracować w plenerze, tak jak na przykład <clears throat> prace te marynistyczne. Byłam komisarzem pleneru w Łebie, także i potem zajęcia i powstało bardzo dużo prac właśnie marynistycznych, które tutaj widzimy. Innym takim, no tu jest taki ostatni cykl, może szybko powiem, w lutym po wichurze zniszczyła park i tu właśnie są te obrazy namalowane przeze mnie właśnie po tej, po tej wichurze. No i stosuję, to trzeba podkreślić, właśnie różne techniki. Jest olej, jest akwarela, jest pastel, jest akryl, także różne techniki stosuję.
Wystawę można będzie oglądać do jedenastego września.